Dzień dobry Państwu, środa, godzina piętnasta trzydzieści. Witam w telewizji Niezależny Lublin, program u Rejtana. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Marian Kowalski, lider Stowarzyszenia Narodowcy R P. Witam Cię, Marianie.
Dzień dobry.
No właśnie, pierwsze pytanie. Po co tworzyć nową jakość, po co tworzyć nową markę? Czy której?
Bo starej zabrakło. <laughs> Każdej.
Co rozumiesz przez każda marka stara? Co, że, że formuła się wyczerpała, że...
Nie no, pod koniec ubiegłego roku zostałem człowiekiem nienależącym do żadnej organizacji. To w polskich warunkach jest, się w głowie nie mieści. I o ile mi to nie przeszkadzało osobiście, no to się okazało, że jest grono osób zainteresowanych, żebym był znowu w jakiejś organizacji. No, że stare organizacje albo straciły do mnie zaufanie, albo ja do nich, no to nie było im wyboru, trzeba było założyć własną. A że stowarzyszenie to jest taka formuła nic nikomu nie zagrażająca, pozwalająca działać w ramach prawa, no to formułę stowarzyszenia na początek przyjęli, przyjęliśmy jako taką zadowalającą wszystkich zainteresowanych.
No właśnie, ale pojawiają się często pytania, yy, czy będziecie startować w wyborach i to od razu było w kontekście, czy koalicja z PiS-em, czy koalicja z Korwinem, czy koalicja z Ruchem Narodowym, nie wiem, tam z, z Pobudką Brauna, z różnymi innymi frakcjami na prawo. Jak to jest? Nie, no bo ja, ja też często takie pytania.
Ale sprawa jest bardzo prosta. Zgodnie z kalendarzem wyborczym pierwsze w kolejności będą wybory samorządowe. I jak to wybory samorządowe, no to uczestnicy stowarzyszenia mają wolną rękę, oczywiście w granicach zdrowego rozsądku. I wiadomo, że sprawy lokalne całkiem inaczej się realizuje niż wybory parlamentarne czy prezydenckie. No to tutaj nie musimy brać, brać ślubu na dobre i na złe z nikim, tylko zawrzeć koalicje lokalne programowe. Oczywiście wybory samorządowe mają to do siebie, że to nie trzeba zadeklarować tak, ani wartości chrześcijańskich, ani wrogości do, jakiej, do, do, do islamu, ani, ani spraw związanych z innymi kwestiami światopoglądowymi, ani wypowiadać wojny Stanom Zjednoczonym, ani Rosji. Także to już Mamy tak zwanych ekstremistów programowych oczywiście w tym pozytywnym sensie z głowy. Wybory samorządowe to jest całkiem inna kwestia, inne problemy się porusza. No ale oczywiście w pewnym przedziale zainteresowanych będziemy operować, bo nigdy nie wejdziemy w żadne porozumienia z, z partiami politycznymi dzisiaj będącymi w tak zwanym kodzie.
Wspomniałeś wybory samorządowe, wspomniałeś te kwestie lokalne. Pojawia się w Lublinie, w naszym, naszym tutaj na naszym lokalnym podwórku. Wspomniałeś też o, o tych uchodźcach, tak? Pojawia się informacja odnośnie Górek Czechowskich, więc takiego tematu, który przez wiele lat był, był tematem, no, gdzie się wyprowadzało psa, przynajmniej, bo, bo, bo to masz, to masz blisko, ewentualnie mieszkańcy Sławinka wyprowadzali tam swoje czworonogi.
Ja wyprowadzałem, tak.
Natomiast teraz się pojawiła sytuacja, z którą ja ze swojej strony walczę odnośnie tych pięknych terenów, które mają być zrównane z ziemią, czy też pagórki wyrównane, doliny zasypane i planem zagospodarowania terenu.
Mhm.
Natomiast pojawiła się informacja również, że mają być tam przybysze jacyś tajemniczy.
Jacy?
No nie wiem, ja słyszałem o jakichś uchodźcach.
Jacyś. No, linia polskiego rządu obecnego i prezydenta jest jasna. Ja nie wyobrażam sobie, żeby kodziarscy prezydenci miast realizowali jakąś własną politykę imigracyjną. No, to jest niezgodne z prawem i uważam, że wreszcie w tym momencie, gdy rzeczywiście ten problem uchodźców stał się i problemem państwowym, i lokalnym, no to jest jedno z tych zagadnień, które rzutować będzie na, na jakość koalicji, jakie będziemy chcieli, w jakiej będziemy chcieli działać. No, prosta rzecz.
No ale patrzcie, zobacz, w Lublinie mamy spory odsetek tych ludzi, którzy przyjeżdżają ze wschodu, zostawiają tutaj grube pieniądze, no i jakoś nie mamy z, z nimi, z nimi problemów takich, e, mówię tutaj o, o studentach na Akademii Medycznej, jakoś nie, mm, nie naprzykrzają oni się aż tak bardzo.
Tak.
Dlaczego zatem ludzie z, pochodzący z podobnego kręgu kulturowego, e, mieszkający dwie granice dalej, mają nam zagrażać?
Ale kto?
No mówię o tych, o tych uchodźcach, których tam chcę teraz przyjmować.
Znaczy mówimy o tych z krajów islamskich.
Tak. No ale przecież z krajów islamskich również mamy studentów.
No tak, tylko ci, co przyjeżdżają z krajów islamskich uczyć się do Polski, płacą za to pieniądze, chcą się nauczyć fachu i wyjechać do domu. To jest interes opłacalny dla wszystkich. Natomiast ci tak zwani uchodźcy, których chcą nam wepchnąć na siłę Niemcy, no to ani tu nie chcą oni, ani Polska nie ma specjalnie co im zaoferować, bo nie mamy odpowiedniego zaplecza socjalnego. A nawet jakbyśmy mieli, no to priorytety są takie na, na obywateli polskich i ewentualnie na Polaków ze wschodu. Tego nie unikniemy tematu, czyli Polaków ze wschodu. No i tutaj nie ma zainteresowanych, więc ja nie wiem, dlaczego mroczne siły próbują nas w ten temat manipulować. Nas i tych uchodźców.
Wspomniałeś prezydency, prezydenci kodziarscy z Był ostatnio duży marsz KOD-u organizowany, czy współorganizowany przez narodowców R P w Warszawie, znaczy antykodu, antykodu, moje przejęzyczenie.
Antykodu.
I y, jakie były relacje, reakcje y, zwykłych ludzi, którzy, nie wiem, szli ulicą, y, bo ja pamiętam pierwszy antykod, kiedy grudniowy, kiedy, i to, to jest, też jest fajne takie zestawienie, bo wtedy nasi specjaliści od imprez masowych policzyli, że było ich piętnaście tysięcy. Teraz gazeta podała, że było ich czterdzieści pięć do pięćdziesięciu tysięcy, więc no jest to cztery razy więcej, jakby nie patrzeć. Natomiast nas było w granicach pięćdziesięciu do siedemdziesięciu osób, a teraz było to wielokrotnie, wielokrotnie więcej, więc jak odbierasz chociażby te, te, te sprawy, które się działy w Warszawie niedawno?
No kodziarzy nie przybędzie, bo to jest taka liczba konstans, czyli zainteresowanych byciem przy korycie. Natomiast po stronie tej zdroworozsądkowej, normalnych ludzi, no jest coraz więcej zainteresowanych, bo kot wkurzył już nie tylko nas, którzy jako pierwsi powiedzieliśmy, że to jest nic dobrego, ale zaskarbił sobie kolejnych przeciwników i bardzo dobrze, bo jeszcze nie w grudniu, czy tam zaraz po grudniu, no to było coś takiego, że różne środowiska narodowe nie pójdą tam bo bronić PiSu, czyli tak odbierali pójście przeciwko Kodowi jako bycie po stronie Prawa i Sprawiedliwości.
Jas, jasnej strony mocy.
Tymczasem proszę zwrócić uwagę, że Prawo i Sprawiedliwość no, niespecjalnie angażuje się w działania antykodowe uliczne, no bo ma robotę, że tak powiem, polityczną w parlamencie.
No ale wiesz, ale doły mogłyby wesprzeć nas.
No, jakie, no trudno widać, nie mają dołów, bo jednak Prawo i Sprawiedliwość jest partią kadrową, co tu dużo gadać. Mają wyborców, ale to są ludzie no zacni, ale pewnie starsi, nie mają takich zdolności mobilizacyjnych jak, jak my. No a to, że nas przybyło po tej stronie, no wiadomo, że, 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 że ludzie odzyskują rozsądek i o ile można, mogą niektórzy mieć zastrzeżenia co do rządów Prawa i Sprawiedliwości jakieś, no to myślę, że to, co nas może łączyć, to duże zastrzeżenia do takiego rządu kodziarskiego, który by przed popisie, no to już niczego dobrego nikt nie może się spodziewać, wręcz przeciwnie.
Znaczy zastrzeżenia do, do rządu mieliśmy i, i wielokrotnie je, do, do, mówię, do poprzedniego rządu mieliśmy i do tego, i do tego możemy mieć, ponieważ no jest, jest dużo tematów, które są, yy, jakie, na czym Stowarzyszenie Narodowcy R P będzie swoją aktywność w najbliższym czasie skupiało?
I, i mamy, no. A do, i do tego możemy mieć.
Czy to jest tylko antykod, czy
No myślę, że nie no, ja to powiedziałem symbolicznie, no bo generalnie z kodem to się nie zgadzamy w niczym, w żadnej kwestii, bo nawet jak mówią coś, co się miło słucha, to i tak wiemy, że kłamią. No to nieważne, że jak ktoś coś mówi, ważne, kto to mówi.
Zresztą ten, ten tak zwany audyt, który ja nazywam remanentem, no już no to było garść faktów, które najbardziej odpornego na wiedzę potrafi wstrząsnąć.
No ale nasz kolega, nasz kolega, dziękujemy panie Donaldzie, mówię o Zbyszku, już dawno ten audyt przeprowadził, zanim, zanim stało się to modnie. Mówię o Bastim.
A nie no, no to, to wiadomo, to, to ten audyt był zrobiony parę lat temu. I wiadomo, że w Polsce proroków nie brakuje, tylko, tylko każdy musi trafić na swój czas. Ale może do meritum, tak, no bo co my możemy chcieć, tak, jako, jako Stowarzyszenie Narodowcy R P, jaki cel polityczny? No, prowadzić działalność taką, jak prowadzimy w zasadzie pod różnymi tam, w różnych formach, pod różnymi szyldami przez całe swoje pewnie dorosłe życie. Tylko niestety nam organizacja jakoś tam do tej pory nie służyła. To Liga Polskich Rodzin, a to tam inne, a to Ruch Narodowy przeszedł rozmaite trudności organizacyjne. Tylko że ludzie chcący działać cały czas są i trzeba im zaproponować jakąś nową formułę, bo no, to świadczy o tym, że my prowadzimy jakąś walkę od ponad dwudziestu lat. No, są ofiary, <laughs> coś się dzieje, niektórzy nie wytrzymują presji, niektórzy się zniechęcają, inni wyjechali za granicę, inni przeszli na drugą stronę niestety. A, no ale jednak Polska wymaga stałej troski. No. Dopiero widzimy teraz, nie my, ale ci zwykli obywatele, jak, jakich narzędzi używał poprzedni reżim, żeby zwykli obywatele nie mieli nic do gadania. Ja powtarzam, że rządy Platformy i P S L u opierały się na takich trzech filarach, czyli korupcja, propaganda i terror. To wszystko jeszcze przytrzymane pod takim kloszem przychylności zagranicznych ambasad, które Polsce nie życzą najlepiej. No terror to był wobec środowisk tych, na które nie mogli liczyć, że przekupią i przegadają, czyli narodowcy, kibole, tam różni, tak jak oni ich nazywali, naziole, moherowe berety, no to to był terror, czyli widzimy te podsłuchy, te akcje przeciwko Marszowi Niepodległości, torturowanie kibiców, no to był terror dla tych, na których nie można było liczyć. Korupcja, no czyli możliwości kręcenia wałków to dla swoich, dla swoich, po to szli do władzy.
Dla tych, co, co, co można liczyć.
No i oczywiście propaganda, czyli opowiadanie takim niezorientowanym, że jest fajnie. I to były te trzy filary, wystarczyło jeden podciąć, no i cyk. Ten akurat korupcji odpadł po straceniu, po utracie władzy i ten to się przewróciło, na dwóch nogach nie potrafił stać, jak pijany. Normalny człowiek chodzi na dwóch nogach, a pijak musi jeszcze trzymać czegoś. Czyli to były rządy patologiczne, to widać i przeciwko temu występujemy i będziemy występować. No i tyle.
Czy poza, bo cały czas wiem, że się, są jakieś, są jakieś akcje, zbiórki podpisów, czy nie boicie się, że to zostanie w jakiś tam sposób, mówię tutaj o ustawie antyaborcyjnej, mówię o, do, do, o dostępie do broni, w którą, w którą jesteście zaangażowani, czy nie boicie się, że to zostanie w jakiś tam sposób przez obecny rząd no, zmielone zgodnie z tradycją, tak? Czyli pro, projekt Trąbu, który mówi o tym, że każdy normalny człowiek może, może mieć czym się bronić w domu, na terenie swojej, swojego, swojej posiadłości, mieszkania, jak, jak zwał, tak zwał. Czy to nie zostanie po złożeniu tego, tego projektu obywatelskiego zepchnięte, zepchnięte do niszczarki?
No to dlatego chcemy, żeby to nie było tylko zbiórka podpisów czy gadanina, ale tutaj wymaga to aktywności społecznej. Jak są protesty przeciwko temu rządowi, bo tam kot wychodzi przeciwko rządowi, pyskuje, no to my możemy robić akcje uliczne, takie pikiety. Prosimy to zrealizować, takie pchające rząd do działania, bo niejednokrotnie pod presją, powiedzmy, innych państw czy różnych grup interesu, no to władza może próbować no rzeczywiście wstrzymać pewne decyzje, ale jak jest presja społeczna, taka normalna, no pod kancelarią premiera, czy zebraliśmy podpisy, prosimy to zrealizować, śmiało do przodu, mobilizujące, no to też to, to, to musimy za tym pójść, no bo skoro uważamy, że pewne projekty są warte wprowadzenia w życie, żeby Polska była krajem lepszym, no to musimy też móc, musimy móc bronić tych idei w najrozmaitszy sposób. Nie tylko gadać o nich, zbierać podpisy, ale i pojechać do Warszawy, poprosić polityków, żeby zgodnie z naszą prośbą, jako nasi reprezentanci, zrealizowali to. No i ja bym nie prosił tych z, z tej poprzedniej, no bo o co ja mógłbym ich prosić, tylko żeby podali się do dymisji. No to walorem Prawa i Sprawiedliwości jest to, że to jest jednak partia polityczna, która w sferze tych wartości jest nam bliska. Wartości, czyli że w praktyce i kult żołnierzy wyklętych, prawda, przyjęli jako taką linię oficjalną państwa, że kwestie no, pro-life, no to to oczywiste, bo to jednak są środowiska konserwatywne, czy, czy, czy mniej entuzjastycznego bycia w Unii Europejskiej, przynajmniej z planami na własny projekt, ten środkowoeuropejski, polsko-węgierski plus okolice. No to są, to są jakieś wspólne tematy do pogadania i to powinniśmy tych polityków z Sejmu cały czas budzić w tych ławach poselskich. Nie jedzcie sałatek, tylko jedziemy z tematem.
Dalej, jakie plany na najbliższe, na najbliższe dni, miesiące?
No plany to mam takie, że jeżdżę po kraju i po okolicach i dalej nawet w celu spotkań z naszymi zwolennikami i w ogóle z Polakami, no bo jak ja jadę do Anglii czy do Irlandii, to spotykam się z Polakami na uchodźstwie, którzy Pytają o różne rzeczy, a ja nie ukrywam, bo ja się chcę też od nich dowiedzieć też wielu rzeczy. Ja nie po to tam jadę, żeby im to jakieś prawdy objawione głosić, tylko żeby u źródła dowiedzieć się, jak jest naprawdę, czy rzeczywiście chcą wracać, dlaczego nie chcą tam zostać. No i wiem, dlaczego nie chcą zostać i, i dlaczego pojechali, to, to oni muszą powiedzieć i czego oczekują, to ja chcę od nich wiedzieć, a nie tam, prawda, cały czas ludziom robić rekolekcje jakieś. To, to tam jest wiedza i doświadczenie, które powinniśmy odpowiednio przełożyć na, na, na pewne postulaty polityczne w kraju. Tak samo w, na terenie Polski. No, mam w zasadzie tę mapę wyjazdów już tam układaną na lipiec, sierpień. I, i, i to robię. Teraz będę w, w sobotę w, Zie- w Zielonej Górze. No i tam ten plan wyjazdów nie pamiętam, bo to u mnie akurat sekretariat się <laughs> zajmuje y, tymi rzeczami, czyli praktycznie no, dwa, trzy razy w miesiącu to gdzieś muszę dalej pojechać. Tak to wygląda.
Inaczej nie możesz żyć.
Nie no, ja mogę żyć, tylko jakoś tam ludzie nie wytrzymują, a skoro ja tam, powiedzmy, stałem się osobą odpowiedzialną przed, że tak powiem, swoimi zwolennikami, no bo kandydowałem w wyborach prezydenckich, to niezależnie od wyniku jestem zobowiązany. Ja nie należę do ludzi, którzy tam raz se wystartował, obraził się i pocałujcie misia w nos. Nie. Ja uważam, że tutaj trzeba konsekwentnym być. Skoro się zgodziłem jako kandydat Ruchu Narodowego w tych wyborach brać udział, skoro zgodziłem się brać udział w tej sekwencji wyborczej w poprzednich sezonach politycznych, no to nie po to, żeby tylko dlatego, że powiedzmy projekt polityczny, jakaś partia polityczna no, tam przeżywała trudności organizacyjne, to ja mam siedzieć na tyłku. Nie. Tę ideę trzeba głosić dalej, bo no, tam niebagatelna ilość, tam osiemdziesiąt tysięcy ludzi na mnie zagłosowała, mając wybór bardzo duży.
Właśnie i odnośnie tego wyboru yy, i odnośnie tych, tych rzeczy poruszonych przed chwilą przez ciebie z Ruchem Narodowym, yy, dojrzałem w internecie zdjęcie, yy, na którym na tym marszu antykodowym witasz się z Robertem Winnickim. Czy to nastąpiło jakieś ocieplenie?
Nie no, mój Boże, ja bez satysfakcji stwierdzam, że moje prognozy co do projektu Kukiza się spełniły. No i Robert Winnicki stał się ofiarą tego projektu. On, on, nie ja przecież. I ja nie zamierzam nie witać się, czy tam boczyć się do końca świata, zwłaszcza gdy jest jakiś wspólny temat do przeprowadzenia, jak ten Marsz Warszawski, czy inne inicjatywy. Ja nie widzę powodu, żebyśmy mieli swoje wojska trzymać z, dali, z daleka od siebie i nie zdecydować się uderzyć na wspólnego wroga, wręcz przeciwnie. Myślę, że teraz w takiej pozycji, że każdy z nas ma jakiś tam swój projekt polityczny pod sobą, nie musimy już tam, prawda, kolaborować ze sobą tam w sztabie, ale możemy razem działać, to bardzo dobrze. Zresztą Robert Winnicki sam do mnie podszedł, przywitał się. Ja po tym, co się z nim stało, brałem go niejednokrotnie w obronę publicznie, chociaż przedtem nie szczędzono mi gorzkich słów, gdy nie byłem entuzjastycznie nastawiony do projektu Kukiz piętnaście. No bo chyba każdy się przekonał, że projekt Kukiz piętnaście, no, na początku to miały być, że tak powiem, wielka miłość i wspaniały seks, a okazało się, że są alimenty i syfilis.
I tym chyba radosnym. <laughs> Nie, bo tutaj już, że tak powiem, następny temat mógłby być <laughs> znacznie poniżej poziomu. <laughs> Więc tym radosnym, tym radosnym akcentem dzisiejszy program pozwolę sobie zakończyć. Tobie dziękuję serdecznie za przyjęcie.
Dziękuję.
Państwa zapraszam na przyszły tydzień na godzinę piętnastą trzydzieści. Wszystkiego dobrego, dobrego weekendu, który już się powoli zbliża. Do widzenia.
Do widzenia.